Cześć, cześć, witajcie, witajcie, słuchajcie, za chwilę na tej scenie pojawią się moi koledzy, zatem przywitajcie ich gorąco!
Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, witam was zespół Brzeszczotem po jajach. Chcielibyśmy na koniec zapierdzielić wam taki song, ale spokojnie będzie po polsku. Chcemy tą piosenką udowodnić, że my Polacy jesteśmy szaleni, weseli, radośni, prawda, Michał?
Co?
Dokładnie, tak. I
Mi się nie podobało.
chcemy udowodnić, że pomimo tego, że słońce w naszym kraju świeci w ciągu roku przez piętnaście dni, z czego osiem w nocy, że dajemy czadu, także słuchajcie, pokażemy teraz Angolom, jak się bawią Polacy. Wstajemy wszyscy na koniec, śmiało, jedziemy, śmiało!
Jupan!
Wstajemy!
Kabaret Neo-nówka istnieje od dwutysięcznego roku. Jednak w czołówce takiego polskiego, polskich grup kabaretowych pojawiliście się tak naprawdę w dwa tysiące szóstym roku, tak wystrzeliliście gwałtownie w górę i od tego czasu niezmiennie jesteście w tej czołówce.
No właśnie, no.
Jak sądzicie, który program, który sketch był według was tym takim punktem przełomowym, który sprawił, że stało się to taką pracą na pełny etat i ty, Romek, musiałeś porzucić na przykład pracę w szkole?
A nie tylko ja, Michał też.
No ja wiem, ja wiem, do tego dojdziemy potem.
Znaczy to jest do mnie pytanie, rozumiem.
Tak, zostałeś wywołany.
No tak, razem i, i tak zostałeś powołany.
Tak, zostałem wywołany po...
Roman Żurek, lider kabaretu Neo-nówka.
E,
Mhm. Roman Żurek.
Taki kabaret, taki lider.
e, witam Państwa bardzo serdecznie na wieczorku autorskim ze mną.
Mhm.
Będę za chwilę udzielał odpowiedzi, a mianowicie. E, <laughs> dziękuję, właśnie.
To może ja odpowiem.
E, pytanie było, jaki, jaki sketch przełom to?
Przełom.
I w którym momencie według ciebie był ten przełom taki, że, że musiałeś właśnie zostawić wszystkie
Program.
Mhm, mhm.
inne zajęcia i stało się to taką pracą na pełny etat?
A to chyba przy moherowym programie, kiedy robiliśmy właśnie...
Mohery załatwiły.
Mohery nas załatwiły, tak, tak, dos- dosłownie i definitywnie, że nie mieliśmy już czasu na nic więcej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niestety y, obecny wtedy minister edukacji Roman Giertych zmartwił się, bo odeszła dwójka czołowych nauczycieli wtedy w kraju, ja i Michał, i stąd ten system edukacji wygląda od, od
Mhm.
To był,
tamtej pory tak, jak wygląda.
Rozumiem.
I...
Rozumiem.
to był czarny czwartek polskiego szkolnictwa.
I zastanawiają się nad, nad historią w ogóle jako przedmiotem w szkole, czy zasadnością tego przedmiotu, czy on tak rzeczywiście jest
Tak, tak. No
I słusznie.
potrzebny.
wiele pojawiło się pytań po moim odejściu.
Mhm.
Dalej nie ma odpowiedzi.
Ale może, to, może Romek nie wygląda, ale już tej właściwej historii uczył.
Tak, jeszcze wtedy właściwie.
To się chwali. To się chwali.
Tak.
W tym składzie Roman Żurek właśnie, Michał Gawliński i Radek Bielecki.
To jest ten.
Gracie od dwa tysiące ósmego roku, czyli już pięć lat. I od tego czasu, tak jak powiedziałem, jesteście niezwykle y, popularni. Czy celebrykacie trochę już? Tak troszkę woda sodowa na przykład?
Staramy się, tak, staramy się cały czas. Niezmiennie od samego poczęcia mamy celebryckie zacięcie, co zresztą widać także po nas.
Mhm.
Nie, prawda jest taka, że...
Radek się przestał golić od dwóch dni, to jest po prostu już przejaw celebryckości.
Mhm.
Tak.
Sam sobie zdjęcia robi, wysyła do gazet, ustawki robi.
Tak. Nic innego nie jem na śniadaniach w Anglii, tylko fasolkę. To są takie fanaberie
Tak.
Mhm.
po prostu.
A popularność y, pomaga wam w życiu, czy przeszkadza?
Dokładnie, dokładnie.
W tym prywatnym życiu?
Znaczy ta popularność nasza jest taka dosyć sympatyczna. To nie jest, nie jeżdżą za nami paparazzi, nie robią nam zdjęć, nie piszą nas w prasie brukowej, co sobie chwalimy wręcz.
Mhm.
A tam pan mówi, żebyś mówił.
Tam mam mówić? To dopiero teraz mi to...
Nie, on machał, że
No dlatego.
Nie, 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 nie jest, nie jest, nie jesteśmy
paparazzi. Paparazzi.
Bądźmy spontaniczni. Ale przyznaj się, jak do ciebie ludzie na ulicy mówią.
celebrytami.
Lgną.
Bogu do mnie mówią na ulicy.
Bogu, tak myślałam.
Nie, Bogu.
A nie proszą o telefon na przykład do
Nie.
Mówią do nie, nie, mówią do niego, e, Bogu!
Wandzi?
A właśnie, e, Bogu. Nie, to jest... Skrybo! Zapraszam do mnie. Nie, to jest zwykle sympatyczne, ludzie nas obdarzają sympatią, a dziennikarze mają nas gdzieś i tyle. I, i
Mhm.
Znaczy może nie, nie jest to, że gdzieś, tylko po prostu na polski kabaret nie, nie ma tam celebrytów.
dobrze. A nie, no, generalnie w Polsce nie ma gwiazd, a
Nie, nie pojawiamy się na...
Ja bym nie mówił, że dziennikarze, część
też...
Mhm.
mediów, bo są tacy jak wy, którzy są fajni i przychodzą i chcą z nami rozmawiać, więc nie wszyscy.
Ale nie mówię o tej celebrytości, że o tym, o tym byciu celebrytą, że celebryta wiąże się z tym, że chodzą za nim paparazzi, że są zdjęcia, że tam się napił, tu zdradził żonę, tutaj to ubrał albo
No.
Radek się domaga.
tamto.
I
Nie,
Nie, nie...
trzeba jeździć do Rzeszowa też wtedy.
nie, nie, nie mamy czegoś takiego i bardzo dobrze, że czegoś takiego nie mamy. Cenimy swoje życie prywatne i nikt tam nie wchodzi z butami do domu, do naszego ogródka, nie wiem.
Aha.
Mamy z tym spokój.
No i nikt nie zwraca uwagi czy na to, czy chodzimy w futerku z norek, czy...
Tak, i kiedy je kupiliśmy albo ukradliśmy.
Dokładnie.
A wróciliśmy ze Stanów i mogliśmy parę ciuchów przywieźć.
Mogliśmy parę, przywieźć parę, parę futer z norek. Wszędzie były kamery, byliśmy pewnie przezorni.
Ale, ale nie, bo jak przyjechaliśmy, to już tych futer nie było, ktoś wcześniej zabrał.
<laughs> Bo, bo już były w Polsce.
Już były w Polsce.
Roman, ty, y, jak pisze twoja strona internetowa, no wasza strona internetowa, przepraszam, y, czy ten tytuł, ten taki tytuł, który sobie nadałeś, Dyktatore Romano,
No bo ja... Moja strona? Tak, mam. Ja mam swoją też. Moja strona kropka. Mhm.
To nie on sobie nadał.
no tak, jest napisane tam, że to on sobie podobno sam nadał. No w każdym bądź razie, czy pomówienia?
To są pomówienia.
Mógłbyś się nie wpierdzielać, jak pani mi zadaje pytania?
Czy y, ciężko z tobą wytrzymać kolegom, jak sądzisz?
Prostuję od razu. Mo- mogę ja odpowiedzieć na to pytanie?
Ja to trzeba ich pytać. Powiedz, co możesz o mnie powiedzieć.
Nie mogę złego słowa powiedzieć na Romana Żurka, bo nie ma Mam podstaw.
A ja nie mogę złego słowa powiedzieć, bo nie mogę.
Pójdę boso. Ave.
Szalom!
Nie, nie, ja jestem normalnym człowiekiem, mi się nie przytrafiają głupoty. Aczkolwiek scenicznie było sporo wpadek. Pamiętam, kiedyś koledzy moi nie mogli wytrzymać na scenie, kiedy po sketchu Wandzia wszedłem do sketchu Niebo, nie zdążyłem, znaczy nie zdążyłem, po prostu zapomniałem ściągnąć spodni.
Różowych spodni.
Różowych spodni i wszedłem po prostu.
Świat jako święty Piotr w różowych spodniach.
I nie wiedziałem, o co chodzi, chłopcy się śmieją, wszyscy leją, a ja dopiero jak spojrzałem na nogi, zobaczyłem, że o... No.
Nie jest najlepiej.
A czym się, czym się przejawiają te zapędy dyktatorskie?
A niczym. To taka ładna nazwa tylko.
Ty jako historyk powiedz mi, do której takiej postaci historycznej najbardziej byś się tutaj porównał? Bo ja mam pewien taki, po obejrzeniu waszych różnych skeczy, kiedy sobie robiłam taki, taki research na wasz temat, mam pewną y, myśl, o której za chwilę powiem. Ja chciałabym usłyszeć ciebie.
Myślę, że ciężko mi będzie znaleźć taką postać, bo te postacie zawsze są dwuznaczne.
Mhm.
Jedne są oceniane pozytywnie, po pewnym czasie już mniej, <laughs> więc starałbym się chyba nie szukać nikogo takiego.
Mhm. Mhm.
Może trochę trener Górski, ale to ja wiem. Miał, tak, miał, miał i, i, i świetną rękę do prowadzenia drużyny i też celne riposty, więc może ta.
Historia świeża. Mhm. Bo mnie się wydaje...
Ale nigdy się nad tym nie zastanawiałem, jaka postać.
Mhm.
Dobra, tu rewolucji nie potrzebuję.
Warto, bo to...
Idźcie, obiecajcie mi coś takiego ekstra.
O, może wizyt do Stanów.
Coś bardziej przyziemnego.
Na Białoruś.
A do jakiej, do jakiej to jest gazety?
A to nie...
Bo jeżeli tak, to pan Jarosław.
To, to jest do Gazety Polonijnej.
No to Jarosław.
Aha, to Jarosław, to zdecydowanie pan
A, czyli to nie.
Tak, ja mam wrażenie, że po prostu ustawiasz się na takiej pozycji szarej eminencji, wiesz, taki kościelny, który rządzi, rządzi proboszczem właśnie.
Jarosław. Życie i twórczość za, za pięćset poproszę.
Pociągasz za wszystkie sznurki, ale jakby co, to ja jestem...
Ale mu...
Nie, nie,
Nie, nie, mu,
Nie, nie.
właśnie jak, jak, jak trzeba, to ja zbieram, więc to nie jest
e...
Mhm.
tak, że się pociągnie, ale to coś czasami może spaść.
A, ale... Ale to... To jest...
<laughs> Ja jestem na dole.
To jest tak, że chyba każdy zespół musi mieć lidera, bo bez lidera nie istnieje, więc jakby tutaj jest naturalna sytuacja i naturalnie wyklarowana, bez żadnych konkursów na, na to, kto jest liderem, no jasna rzecz.
Mhm.
To dyktatora Romana to też nie.
Be, bez lidera zespół się rozpada, więc jakby tutaj ktoś musi to trzymać w ryzach.
Ja myślę, że myślę, że u nas jest, jest, jest demokracja w momencie, kiedy nie możemy podjąć decyzji, no to ja już decyduję, bo, bo, bo tak to byśmy stali w miejscu, a tak to po prostu się w miarę pozytywnie dogadujemy.
Jest demokracja z tym, że Romek ma dwa głosy.
Mhm.
Tak.
Głosy więcej, żeby przegłosować jakąś ustawę, czyli...
Niż... Ma zawsze dwa głosy więcej.
<laughs> I u nas, u nas wszystkie decyzje niestety nie idą do Senatu.
Michał.
Trwałoby to długo.
Michał, o, o tobie przeczytałam, że wszędzie się gubisz.
Obecnie.
Albo gubisz wszystko, co masz w zasięgu, w zasięgu ręki, to, to co ważne. Zgubiłeś się już tutaj gdzieś na wyspach?
Na wyspach się nie zgubiłem.
Bergamuta.
A w Stanach? Jak byliście?
W Stanach się nie zgubiłem. To był stary tekst.
Tak?
Michał zmężniał od tamtego czasu.
Mhm. Już się nie gubi.
Już się nie gubi.
Się nie gubi.
A to co, założyliście mu jakiegoś y, G P S-a?
Zresztą od czasu... Nie, od czasu jak go powiązaliśmy sznurkiem z torbą, to już się nie gubi.
Poza tym wiąże wszędzie wstążeczki, nie wiem, czy widzieliście. Od Old, od Old Trafford tutaj
<laughs> Tak, tak.
Aha.
Tak, tak,
czerwone wstążeczki są wszędzie.
Nawet z jedną wszedłem na scenę.
no wszędzie. A jak wchodzi, jak wchodzi do sklepu, to po prostu groszki za sobą zostawia, żeby mógł wrócić.
<laughs> Niestety Radek idzie za mną i je zbiera.
Aha. Słuchaj, ja muszę jedną rzecz zapytać. Y, o to, że ukończyłeś fizykę, a potem pracowałeś jako nauczyciel muzyki i plastyki.
Tak, tak, tak.
Powiedz mi, czy to był jakiś casting, co spowodowało, że właśnie muzyka i, i, i plastyka?
Pani od muzyki zaszła za daleko.
No.
A reszta to już jego ambicje.
Ale musiałeś coś narysować, no, no.
Wygryzł po prostu, wygryzł babę.
Poszukiwali, poszukiwali, a właściwie...
No, nazwijmy to po imieniu, wygryzłeś tą babę.
Tak, no, narysował.
Tak jest. Po pierwsze doprowadziłeś do tego, że zaszło, czyli nie przez siebie, tylko przez kogoś innego. Napuściłeś.
Ale dacie mi odpowiedzieć, czy tak?
Po co? Wszyscy już to znają.
Właściwie to już tak jak powiedział.
Mhm. Może teraz.
No więc to było tak.
Prawda jest taka, że tak jak kolega powiedział.
Mhm.
<laughs> Czyli kobieta zaszła,
Radek.
Dziękujemy.
było wolny etat. A teraz już nie ma muzyki i plastyki, tylko jest sztuka.
Teraz? Aha.
Więc y, pani dyrektor stwierdziła, że skoro y, gram w kabarecie, no to mam styczność ze sztuką, więc mnie zatrudniła.
Aha. Y
Później jeszcze półtora roku walczyłem o etat fizyki.
To nic, że nie potrafił malować, ale
ale potem porzuciłeś dla kabaretu karierę nauczyciela.
Potrafił.
Tak.
Oczywiście.
A tak to może byłbyś ministrem edukacji, jakby tak dalej się potoczyło.
Teraz już myślę, że na pewno.
Mhm.
Hmm.
Po trzech latach.
ministrantem edukacji.
Tak, ministrant edukacji. Może nawet jakby jeszcze z dwa lata pouczył, by się dowiedział, że gama istnieje.
Nie, nie znam gościa.
Sąsiadka Blanka, kredyt we frankach, wzięła i traci, raczej na bank.
Radek, słuchaj, e...
No Radek.
Wiem, o czym, o co zapytasz.
Radek włamał się,
wiesz,
dziewięć dziewięć siedem.
Radek włamał się do, do swojego mieszkania.
dobrze, ale, ale najpierw. Tak, jak to było właśnie, słuchaj, że jeszcze w obecności policjantów.
Tak to było, no, wydawało mi się, że w domu jest ktoś nie, nie, niepożądany.
Mhm.
Złodziej.
Radek ma co jakiś czas, że się...
Zawołałem policję, żeby to, to, żeby tego złodzieja złapać. W asyście policji w...
Powiedz, ile czekałeś na policję.
bardzo szybko przyjechali. Kopnąłem w drzwi przy ich asyście, bo im powiedzieli, że nie mogą tego zrobić, bo no, generalnie był już zamek zacięty, więc już byłem pewien, że tam ktoś jest. Więc wyłamałem, kolokwialnie mówiąc, z kopa drzwi.
Po czym złodziej?
Wbiłem się do domu, policjanci weszli, zapalili światło i zaczęli się śmiać. Nikogo tam nie było też.
No to jeszcze
Tak
A drzwi
zbieg.
to wyglądało.
zniszczone.
Mhm.
Ja następnego dnia, ja następnego dnia musiałem, zarobiłem
Porywający.
Na drzwi.
na drzwi.
Mhm. A słuchaj, słyniesz e, z dobrego apetytu, tak pisze, piszą w internecie.
Bzdura.
Jak więc znajdujesz, powiedz mi, angielską kuchnię?
Je wszystko, nie wszystko.
Bo y, ostatnio w jakimś francuskim filmie słyszałam taką cudowną frazę, że są to y, wymiociny szatana.
It's everything.
Zgadzasz się z tym, czy nie?
Znaczy, ja szczerze mówiąc jestem drugi raz w Anglii i, i półtora tygodnia teraz i jeszcze nie trafiłem na angielską kuchnię, chyba że,
Czy ci smakuje?
Na śniadanie?
chyba że angielską kuchnią można nazwać to, co dostajemy w hotelu, czyli tak naprawdę fasolka po prostu.
Aha. English breakfast.
Tak.
Tak. No, no, no już powiem tak, no szału nie ma, no to co tu dużo gadać.
Jest tak dobre, że Radek zaczął jeść kuchnię chińską i japońską, której nie znosi.
Mhm.
No to musi, musiała być spora desperacja w jego przypadku, naprawdę.
Jeżeli chodzi o kuchnię angielską, to, to strasznie długo trzeba szukać, wydaje mi się, bo tutaj nie ma nigdzie, nie?
Właśnie, co to jest takie typowe?
My tu jemy jakiś Chińczyk.
Nie, nie ogarniam tematu, naprawdę. Bo nie wiem, nie, może się wypaliłem, nie wiem.
Widać, słuchajcie, że bawi was niesamowicie to, co robicie i, i żyjecie tym mocno. A jak sobie radzi, radzą wasze rodziny z tym waszym życiem tułaczym?
Różnie. Znaczy, pytanie jest źle zadane. One, te dziewczyny, że tak powiem, nasze dzieci muszą sobie radzić, no bo taką mamy robotę, no i tak to wygląda.
Nie mają wyjścia.
Są dzielne, silne.
Mhm.
Tak sobie dobraliśmy kobiety, że sobie dają radę bez nas, a jak wracamy, no to pomagamy.
Mhm.
Poza tym rodziny i tak dalej. Gdzieś to tam, gdzieś to się zazębia. Poza tym jak sobie policzyliśmy, to tak naprawdę w tamtym roku nie było nas w domu przez pół roku.
Mhm.
Ale, ale jak przyjeżdżamy, to zmywamy, sprzątamy, wynosimy śmieci do lasu.
A pół roku byliśmy, więc... Tak.
Staramy się naprawdę odciążyć. Na ile jesteśmy, na ile, na ile jesteśmy w stanie.
Zawsze to żony robiły.
Do lasu dojść to nie jest taki kawałek.
Wiecie co, pomyślałam sobie, że, że
Dwa, trzy.
trzydzieści kilometrów najbliższy las.
ludziom...
I to jeszcze trzeba nocą iść, żeby nie widzieli, także to nie jest taki hop siup.
Zatem już trochę nie ma gdzie wyrzucać, więc trzeba głęboko wjeżdżać.
I trzeba jeszcze wrócić.
Do Anglii trochę śmieci wzięliśmy.
Słuchajcie, pomyślałam sobie, że... Wzięliście?
Tak.
Pomyślałam sobie, że wam jest chyba cholernie trudno, bardzo trudno wam jest tak w życiu prywatnym ym, zdenerwować się na głupotę, która na przykład y,
W trakcie lotu poszło.
Oj, bardzo łatwo.
bywa w urzędach, no bo no ciężko tak sobie później poużywać na urzędniczce, no bo, bo was znają. Stresuje was taka sytuacja, że ciągle musicie się pilnować, że, że...
No właśnie nie ma wcale takich sytuacji, że musimy się tak pilnować.
Nie, nie. My w ogóle nie chodzimy do urzędów, to po pierwsze.
No nie ma nawet w domu i żony to robią.
Nie wiem, czy wiecie, ale w Polsce już jest internet.
I można tak przez internet wszystko
Można i...
Nie.
załatwić? Nie.
Pytanie, odpowiedź była, czy w Polsce jest internet.
Nie no.
Staramy się też obserwować takie, takie sytuacje, więc jakby, a, ale z racji tego, że dużo jeździmy, to chyba nawet coraz mniejszy kontakt mamy z taką, z taką
Mhm.
A, zacznijmy już, stąd już
rzeczywistością.
Mhm.
międzynarodowe skecze, które powstają, więc
Mhm.
E, więc, więc wszystko, <laughs> wszystko się jakby to, co nas spotyka i to, co robimy, przekłada się na scenę.
później w Polsce mamy problem ze zrozumieniem.
To są nawet czasami nieświadomie przerzucamy sytuację z, z zewnątrz, z obserwacji na scenę i później dopiero się łapiemy na tym, że gdzieś to się wydarzyło w naszym życiu.
Mhm.
A jeżeli...
Zresztą jesteśmy, a propos, jesteśmy już dwa tygodnie prawie w Anglii, to zresztą słychać już po akcencie, nie?
Mhm.
Tak, tak.
Także...
Przepraszamy go za akcent.
Najgorzej będzie po powrocie do Polski, bo
Tak.
Tam też w ogóle się nie dogadamy.
te, ta będzie ta naleciałość.
Tak.
Jeśli nie...
Zostanie ta naleciałość. Spróbować.
Szanowni Państwo, z tej strony Kabaret Neo-nówka z Polski, z Wrocławia, z Piastowskiego Wrocławia.
Witamy serdecznie.
Chcielibyśmy pozdrowić wszystkich czytelników Gazety Polonijnej i kanału internetowego. E, oglądajcie polskie kabarety, czytajcie polską prasę, e, trzymaj, trzymaj, tak, polskie książki.
Książki polskie.
I zdobądźcie ten kraj.
Dokładnie. Już, już niedługo przyjedziemy, tu wbijemy flagę, także pozdrawiamy wam serdecznie.
Już drugi język jest już...
Wandzia na królową.
Chwila czasu i będzie to urzędowy. Tak jest.
Dokładnie. Pozdrawiamy serdecznie, Kabaret Neo-nówka.
Czuwaj.
Dziękuję.
Jeszcze przyjdzie ciepły front, a bociany wrócą z Ghany. Wybudujesz nowy dom i wybierzesz dobry rząd. Wreszcie przestaniemy kląć i na lewo ciągnąć prąd. Wreszcie odwiedzimy Stany i się wszyscy dogadamy, szaleństwo to jak umie. Ojoj, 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 ojoj. Jeszcze przyjdzie ciepły front, a bociany wrócą z Ghany. Wreszcie odwiedzimy Stany i się wszyscy dogadamy. Dziękuję serdecznie. Kabaret Neo-nówka, publiczność w Manchesterze.